Witam. Tym razem chciałbym nakręcić filmik na temat rosnącej tutaj ketmi szczawiowej. Jest to ciekawy gatunek hibiskusa o jadalnych owocach, znaczy o jadalnych liściach, ale głównym tematem jego żywieniowych właściwości są owoce. Dokładniej takie tutaj, no na razie są jeszcze tutaj nieduże. Tutaj robi się z nich taki właśnie ciekawy napój. O, jakieś takie właśnie kompoty różne. Jest to typowy taki hibiskus, który można właśnie dostać jako w mieszankach herbat. Ma bardzo właśnie taki owocowy, fajny smak. No i też chciałbym właśnie spróbować, czy da się go tutaj w naszych warunkach wyhodować. No ponieważ okazuje się, że to nie jest taka prosta sprawa. Jeśli chodzi o sam wzrost, no wielkość, ilość liści, no rośnie ładnie. Jego liście, tak jak wspomniałem z początku, są także jadalne. Też może sama nazwa trochę mówi, ketmia szczawiowa. Także to już trochę sugeruje, jaki smak będą miały te liście. Mianowicie faktycznie mają taki typowo taki szczawiowy smak. No i w zasadzie jakby się jadło liście szczawiu. Więc jest to roślina jadalna, ale głównym właśnie jej tutaj eksportową częścią, powiedzmy, tej rośliny są właśnie te kielichy kwiatów. Takie mają taki czerwonawy kształt po dojrzaniu. No i tak samo, tak jak już mówiłem, jest popularny właśnie tutaj dodatkiem, właśnie tą typowym takim hibiskusem, który się kupuje jako herbaty. Ale niestety ten gatunek ma tutaj swój taki, powiedzmy, zasadniczy minus, a mianowicie taki, że jest to roślina dnia krótkiego, a to znaczy, że do zakwitnięcia wymagana jest długość nocy, która no, wynosi przynajmniej około tych 12 godzin. Musi być mniej niż 12 godzin. No oczywiście mamy tutaj dopiero drugą połowę sierpnia, drugą połowę lipca, a to znaczy, że długość dnia jest jeszcze zbyt, długość nocy, no długość nocy jak i dnia jest jeszcze zbyt, zbyt długa. Także ten gatunek dopiero będzie kwitnął tak mniej więcej od początku września, no może od początku, no może od końca sierpnia, no zobaczymy jeszcze. Ale chciałbym właśnie spróbować trochę ten proces przyspieszyć i trochę może nagiąć tutaj zasady <laughs> panujące w tych mianowicie roślinach, a właśnie spróbować skrócić ten czas oczekiwania na te owoce, bo na liście to na pewno zupę można sobie tu już robić. Tutaj już jesteśmy w szklarni. Tu mam resztę tych hibiskusów. Tu takie egzemplarze trochę mniejsze, no tu rosną trochę niższe, ale nie ma to w zasadzie dużego znaczenia, bo w naturalnych warunkach od momentu wysiewu, po mniej więcej od 4 miesięcy, od 4 do 6 miesięcy po wysiewie, gdzie są już nawet mogą być takie wielkości, wytwarzają kwiaty. <clears throat> Kwiaty, no tutaj też widać właśnie przy tym egzemplarzu, że też tutaj kwiatki tutaj są. Są tutaj pąki kwiatowe, ale opadają, opadają. Ten się jeszcze trochę trzyma, ale już tutaj zaczyna żółknąć właśnie z tego powodu. W naturalnych warunkach właśnie od tego czasu już zaczynają kwitnąć i chciałbym właśnie, żeby i to miało miejsce tutaj. No tu jest też spory pąk, ale też pomału zaczyna się, nie wiem, czy tutaj złapie kamerka. O, widać tutaj taką różnicę, taki ciemną część i jasną, zaraz pod tym pączkiem. Jest to miejsce już przewężenia, w którym po prostu komórki już zaczynają rozdzielać jedną część od drugiej. A co za tym idzie, po prostu niedługo ten pączek odpadnie. Z powodu tego, że hormony, które tutaj występują, blokują proces właśnie z powodu zbyt krótkiej nocy. I chciałbym <laughs> tę noc tutaj wydłużyć. Noc chciałbym wydłużyć i chyba no, zobaczymy, czy będzie coś z tego. No tutaj <laughs> widać mniej więcej już, jak planuję to zrobić. Jest to po prostu spory taki karton, spore takie pudło i tutaj jeszcze jeden tutaj delikwent, którego tutaj wybrałem do tego procesu, bo tutaj jest trochę już w takim oddaleniu, nie taki zgrupowany tak jak tamte, wokół tych ogórków, jest trochę taki oddalony. I tutaj też właśnie widać, że tworzy tutaj pączki. Mam nadzieję, że po założeniu tego kartonu z tych pączków już tutaj, z tych, które są już na tej wysokości, powinny się powiększać i zacząć kwitnąć za jakiś czas. Tu już widać poniżej, o, typowy właśnie taki egzemplarz, że już pomału kończy się tutaj jego jeszcze przed właściwym kwitnieniem. Już tutaj żółknie i niedługo pewnie odpadnie. Nawet nie wiem, czy jak tu ręką nie stuknę. O, no właśnie. No właśnie. I odpadł jeszcze przed zakwitnięciem. Karton ma na celu Ma na celu wydłużyć tą noc do około 12 godzin, więc tak planuję. No teraz właśnie tutaj demonstracyjnie go tutaj założę, ale tak to dziś będzie mniej więcej trochę bliżej wieczoru, tak żeby mniej więcej było to około 12 godzin zaciemnienia. Wtedy hormony, które znajdują się tutaj w liściach, w ogóle w roślinie, zaczną myśleć, że już jest odpowiednia pora do kwitnienia. Dokładnie chodzi tutaj o hormon o nazwie fitochrom, który steruje tym procesem. No i mam nadzieję, że coś z tego będzie. No. Jakby się udało, no to już będę wiedział w przyszłym roku też, jak tutaj działać, bo na pewno to będzie trochę takie kłopotliwe tu nakładanie, nakładanie. Ale jeśli się to powiedzie, no to na pewno w przyszłym roku też bym tak spróbował i zwiększył na pewno tutaj ilość tych, bo zakładam, że jeśli się to uda, no to tutaj już praktycznie za kilka, może dwa tygodnie czy trzy, to już by tutaj zaczęły kwitnąć, a tamte tam no, będą czekały prawdopodobnie do września. Także tak to będzie wyglądać. A dokładniej <laughs> w ogóle tak śmiesznie. No niby rośliny potrzebują światła, oczywiście tam też i wysokich temperatur, no ale niektóre potrzebują odpowiedniej długości tego światła, odpowiedniej długości dnia, odpowiedniej długości nocy, żeby niektóre procesy u nich zaistniały. No i w tym wypadku trzeba będzie tak zrobić. No, tam gdzie one rosną naturalnie, tak w południowych Indiach, ogólnie w strefie równikowej, gdzie dzień po prostu, dzień i noc trwa po 12 godzin, więc nie ma tam żadnego problemu. Tam nawet niższe roślinki powinny kwitnąć. No a tutaj no niestety trzeba było czekać bardzo długo na ten proces, więc mam nadzieję, że <laughs> ta śmiała próba pomoże uzyskać efekt, jaki tutaj zamierzam osiągnąć. No i za jakiś czas tutaj zrobię filmik z tego, czy będzie coś z tego, czy nie będzie. Pozdrawiam. Tutaj jeszcze oprócz próby <laughs> z pudełkiem, no też tutaj postanowiłem spróbować zobaczyć, czy będą puszczać korzenie w takiej zwykłej wodzie. Tutaj te hibiskusy, tutaj jeszcze obok dwie gałązki manioku tam widocznego w tle w szklarni. No maniok tutaj ewidentnie już tutaj puszcza korzonki, no ale też no, tu jest cały czas walka z czasem, jest to podobnie jak i ten hibiskus roślina typowo tropikalna, więc na razie są dobre warunki, więc już tutaj akurat <laughs> zabieram się do wsadzenia tutaj już do ziemi, żeby jak najszybciej już pobierały składniki odżywcze. Hibiskus też, jak tutaj widać, Też się ukorzenia, czyli i z jednego, i drugiego spokojnie można też sadzonki pobrać. Tutaj zobaczymy też, czy jeszcze takie małe gałązki też będą tworzyć owocki.